Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Madz i dzisiejszy materiał poświęcony jest spadającej sprzedaży konsoli PlayStation 5 Pro, najmocniejszej, najpotężniejszej konsoli obecnie na rynku. Niestety wszystkie te teraflopy i poprawiony ray tracing niespecjalnie dobrze wpływają na lepszą sprzedaż tej konsoli, przynajmniej w porównaniu do PlayStation 4 Pro w tym samym mniej więcej okresie. Kilka dni temu pojawił się raport sugerujący, że właśnie sprzedaż PlayStation 5 Pro spada, ale ważne jest też to, że spada szybciej niż konsoli PlayStation 4 Pro, mniej więcej w takim samym okresie sprzedaży. Czyli po wczesnym zainteresowaniu tą konsolą, wiadomo, jest masa entuzjastów, którzy chcą wszystkiego najlepszego, czyli najmocniejszej konsoli na świecie i najmocniejszej konsoli PlayStation na świecie, więc poszli, kupili, ale niestety po tym wczesnym zainteresowaniu sprzedaż spada i to jest w miarę normalne, wydaje mi się, ale chodzi o dynamikę spadku tej sprzedaży, ale z drugiej strony, no, czy powinniśmy się temu dziwić? Chyba nie za specjalnie. Każdy, kto realnie patrzy na rynek w tej chwili, chyba się tego spodziewał. Nikt chyba nie obiecywał sobie specjalnie jakiegoś hitu sprzedażowego, jeżeli chodzi o PlayStation 5 Pro, głównie ze względu na obecną cenę, ale jest też kilka innych rzeczy, które warto omówić, jeżeli chodzi o tą konsolę i w porównaniu do PlayStation 4 Pro, które chyba pod koniec generacji, jak ktoś opublikował dane, chyba PlayStation 4 Pro stanowiło około 15 czy 20% ogólnej sprzedaży PlayStation. Biorąc pod uwagę to, że PlayStation 4 chyba do tej pory sprzedało się w 120 milionach egzemplarzy, no to 20% no to jest całkiem sporo, nie? To jest 20 parę milionów, 20 parę milionów konsol. Ale z PlayStation 5 Pro nie wiadomo, może też tak będzie w przyszłości, bo to, że się teraz nie sprzedaje, niekoniecznie znaczy, że później się nie musi sprzedawać. Wszystko zależy od wielu czynników i właśnie te czynniki sobie tutaj zaraz omówimy. Pierwszym czynnikiem, który powinien się zmienić moim zdaniem, jeżeli PlayStation faktycznie chce sprzedać więcej tych konsol, to oczywiście cena, bo nie oszukujmy się, te $700 w Ameryce i 800 euro w Europie, a u nas chyba jakieś 3,5 tysiąca, ile się nie mylę, no to jest całkiem sporo jak na konsolę. No i ponownie porównajmy sytuację z PlayStation 4 Pro, bo PlayStation 4 Pro na premierę kosztowało dużo mniej. Oczywiście można powiedzieć, wtedy konsole były taniej, ale weźmy też pod uwagę to, że w porównaniu do PlayStation 4, PlayStation 4 Pro kosztowało tylko 100 dolarów więcej. PlayStation 4 kosztowała już wtedy chyba 300 dolarów, bo obniżyli cenę, czyli na premierę PlayStation 4 Pro obniżyli cenę PS4, była ta wersja Slim, dlatego też byli w stanie obniżyć cenę. Czyli wtedy konsola Slimka kosztowała 300 dolarów chyba w Ameryce, a 400 dolarów PlayStation 4 Pro. A w Europie, w Polsce to było chyba jakoś 1200 za PS4, 1600 czy jakoś tak za PS4 Pro. No a tutaj <laughs> mamy ceny no, wywalone takie. Oczywiście teraz wszystko jest droższe, zresztą szczerze nawet Xbox Series X teraz 3000 podobno kosztuje. To dopiero w ogóle jest rabunek <laughs> naprawdę, no nie wiem, no takie ceny to po prostu nie wiem, skąd oni w ogóle biorą. W szoku jestem, ale to już osobiście zamiast tego <laughs> Xboxa za 3000 już wolałbym dołożyć 500 i mieć faktycznie mocniejszą konsolę. Ale no, w porównaniu do PlayStation 4 Pro, no tutaj nie mamy takiej atrakcyjnej ceny i różnicy ze względu na to, że po pierwsze cena PlayStation zwykłego, albo zresztą Slimki nawet, nie obniżyła się na premierę PlayStation 5 Pro, jest taka sama dokładnie, a po prostu wywalili cenę PlayStation 5 Pro na 3,5 tysiąca tutaj w Europie, no i tak jak powiedziałem, 700 dolarów i 800 euro, jeżeli chodzi o inne kraje. To jest jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, że jeżeli chodzi o technologię i te wszystkie nowinki, które teoretycznie powinny robić robotę, czyli zachęcić ludzi do kupna. Dobra, cena wysoka, ale grafa taka super i lepsza wydajność. No niestety tutaj tego aż tak nie dostajemy aż tak. W sensie oczywiście grafika jest lepsza, ale z drugiej strony pytanie, czy aż tak bardzo lepsza? No to wszystko zależy od tytułów. Zresztą nawet jak sobie poglądacie różne recenzje różnych gier, no to ta różnica jest czasami marginalna, naprawdę. Poprawiony ray tracing w niektórych oczywiście, niektóre efekty trochę lepsze, to oczywiście się zgadza. Niestety ze względu na to, że nie przyspieszyli działania procesora bardzo w tej konsoli, to często jest tak, że jeżeli zastosują tą nową technologię upscalingu PSSR czy PSSR po polsku, to wtedy spadają klatki na sekundę. Więc wiecie, no niestety Pro nie jest jeszcze chyba aż tak dobrze zoptymalizowana, albo bym powiedział, gry na PlayStation 5 Pro jeszcze nie są do końca tak dobrze zoptymalizowane, a i PSSR ma się podobno w przyszłości polepszyć, także widać, że jest tutaj miejsce na poprawę. Więc to też nie pomaga, czyli wysoka cena plus no na razie nieszokujące rezultaty tych update'ów na tą konsolę, no powodują to, że i zainteresowanie jest takie średnie, no bo jak ktoś ma już Playaka, dobrze to nawet jakby sprzedał tego Playaka za 1600 czy 1800 złotych, no to musi dołożyć dwa razy tyle, tylko po to, żeby mieć o 10 czy 20% lepszy obraz na telewizorze. To jest tak czasami jak na pececie, nie? Że no pytanie, czy warto kupywać czasami nową kartę graficzną? Nie bardzo, bo jak wydacie dwa razy więcej, a dostaniecie 20% lepszą wydajność, to się moim zdaniem po prostu nie opłaca i tak właśnie jest w przypadku PlayStation 5 Pro. Zresztą to nie jest tylko moje zdanie, bo jak mówię, słupki sprzedaży mówią za siebie. Ale słuchajcie, żeby zamknąć ten materiał na taką pozytywną nutę, no to oczywiście wszystko jest w rękach zarówno Sony, jak i deweloperów, bo no nie oszukujmy się, z czasem ta konsola będzie się poprawiała, jeżeli chodzi o wyniki, w sensie techniczne, w sensie jakość obrazu, lepsza grafika, może te spadki animacji tak nie będą aż takie duże w przyszłości, jeżeli zostanie poprawiony na przykład technologia PSSR. FSR 4 ma być zaimplementowane w przyszłym roku w grach, więc no, oczywiście nie wszystkie, bo to nie jest automatyczne, ale będzie dostępne dla deweloperów. Więc ja na razie powiem tak, na razie średnio się opłaca kupować PlayStation 5 Pro, chyba że nie masz co robić z pieniędzmi albo po prostu jesteś super fanem PlayStation 5 Pro. To wcale nie znaczy, że PlayStation 5 Pro jest złą konsolą, nie jest. Sam byłem zainteresowany, niestety na razie wyniki pokazują, że kombinacja ceny do albo różnica, czyli to, co dostajesz za tą cenę, no chyba na razie średnio się opłaca. Ale w przyszłości może się poprawić wtedy, jeżeli spadnie cena i więcej gier będzie wspieranych i te wsparcie będzie lepsze, czyli lepsza grafika będzie między innymi, a nie tylko lekko podbita rozdzielczość, to wtedy może się bardziej to opłacać. Więc wszystko w rękach deweloperów i PlayStation. Zobaczymy, jak to będzie w przyszłości. Pewnie jeszcze sobie porozmawiamy na ten temat w przyszłości. Z tym, że problemem teraz też mogą być te wszystkie cła, które Amerykanie, no i później oczywiście w ramach reperkusji od inne też kraje wprowadzają, więc pytanie tylko, kiedy te cła obejmą elektronikę, a może już obejmują, nie mam pojęcia, ale na razie nie widzę jakichś wielkich zmian cen, ale to na pewno nie będzie miało pozytywnego wpływu na cenę ogólnie elektroniki. No, jeżeli elektronika pójdzie w górę, no to te konsole, cena konsol też, więc tak to już niestety jest. Jak się wielkie państwa biją, to klienci na tym tracą. Dobra, słuchajcie, to byłoby tyle na dzisiaj. Dzięki bardzo za wsparcie. Trzymajcie się ciepło i widzimy się w następnym wideo. Cześć!